To na pewno nie był główny cel tego filmu, ale jakby przy okazji ten film odegrał pewną rolę w rzeczywistości, prawda? Natomiast główny cel pewnie to było działanie na widzów, oddziaływanie na widzów, skłonienie nas, widzów, pewnie głównie tej publiczności premierowej z 1999 roku. 13 lat minęło, jest rzeczywistość trochę inna, ale myślę, że nie całkiem. Myślę, że on ciągle działa w pewien sposób. Pod pozorami filmu sensacyjnego jest to jednak coś w rodzaju moralitetu, takiej refleksji o winie i karze, opowieści o winie i karze. Dam Państwu przykład, no, wiele można by dać takich przykładów, <clears throat> analizując ten film, ale dam przykład jeden, który wydaje mi się oczywistym, takiej formy, która sprzyja czy skłania takiemu myśleniu o rzeczywistości. I jest taka zasada semiotyczna o ramie utworu artystycznego, który na podobieństwo tekstów kultury, że rama, czyli początek i koniec, to jest takie przejście, gdzie pomiędzy początkiem a całą resztą coś się dzieje, tak jak przy wchodzeniu do świątyni, prawda, wykonuje się specjalne znaki. Tu jest takie przejście. Rama jest z zewnętrznego punktu widzenia. Początek, proszę zwrócić uwagę, jest z zewnętrznego punktu widzenia, odpowiadającego jakby temu wrażeniu odbiorczemu, z którego ja zdałem sprawę, że pamiętam tę relację w gazecie. Krzysztof Krauze czytał to w Super Expressie. On od sprawozdania w Super Expressie wyszedł, które było jeszcze bardziej sensacyjne zapewne, zgodnie z charakterem tej gazety. Z zewnątrz, że to porachunki mafii. Początek to są oględziny policji. Obojętnych policjantów, którzy wykonują swoje zadania, którzy właśnie dochodzą do tego wniosku, do którego skłaniały te pierwsze reportaże gazetowe, że to pewnie porachunki mafii rosyjskiej. Oni coś takiego mówią. Na mojego czuja to przyjaciele ze wschodu, coś takiego. Temu towarzyszy taki motyw Michała Urbaniaka. On w ogóle skomponował muzykę do tego filmu, ale są dwa główne motywy, w tym jeden jest właśnie do tej ramy, skojarzony z tym zewnętrznym punktem widzenia. I potem ta muzyka powraca w samym finale Po telefonie, który wykonuje Adam, grany przez Gonerę. I znów jest zewnętrzny punkt widzenia, bo kiedy on odchodzi, zmiesza się z tłumem, padają wszystkie napisy i pojawiają się informacje, no wtedy dość poruszające, bo my się solidaryzowaliśmy z tymi bohaterami, byliśmy nimi jakby i potem się dowiadujemy, że oni za to wszystko dostali po 25 lat, czyli siedzą. Oni siedzieli wtedy, kiedy publiczność premierowa oglądała ten film. Czyli to jest znowu zewnętrzny punkt widzenia tych sędziów, którzy wydali tak surowe wyroki. Ale wtedy myślimy, czy one nie były sprawiedliwe, czy jednak zbrodnia nie jest zawsze zbrodnią. A w środku jesteśmy jakby z nimi, czyli oglądamy z wewnętrznego punktu widzenia, z nich. Wszystko jest z ich perspektywy, oni są cały czas na ekranie, albo jeden, albo drugi. Nawet późniejsza recepcja skłaniała sympatię widzów ku temu Sikorze, który napisał książki i tak dalej. Tutaj ten Bryliński, czyli Adam grany przez Roberta Gonerę, może przez jego atrakcyjność aktorską, może, że ta relacja między nim a dziewczyną jest w filmie taka głębsza, ciekawsza, może przez to, że widzimy jego zaplecze kulturowe, poznajemy jego rodziców, dom taki sympatyczny, bardzo inteligencki. Może przez to do niego bije nam bardziej serce. On jest takim głównym bohaterem filmu. Przeżywamy jego emocje. I to jest ciekawe, że reżyser kieruje naszymi emocjami, realizując ten film, przeprowadzając całą tę środkową akcję. Celowo jej nie opowiadam, szczegóły najważniejsze i tak wiadomo, prawda, że oni zabiją tego Gerarda Chyrę, no bo to się zdarzyło, prawda, to jest jakby publiczność premierowa, nawet specjalnie stawiam Państwa w ich sytuacji, tych widzów premierowych. Mają w pamięci to zdarzenie, bo jeszcze wtedy, kilkanaście lat temu, wszyscy czytali prasę no ale nawet jeśli dziś nie czytają prasy, to czytają wszystko w internecie i to wszyscy znali tę historię, prawda? To jest opowiadanie znanej historii. Ale ważny jest nie sam przebieg zdarzeń, ważne są emocje z nimi związane i motywacje, nadzieje, to wszystko przeżywamy jakby.